Siema widzowie, na razie będzie grał w... Kurde. A, dobra, czekaj. Na razie będzie grał w Rivals Bobus, a potem ja i on i no, i mysz. Więc nana. Znaczy nie, mysz też na razie będzie grał. Ej, poczekajcie, widzowie, jeszcze bardziej muszę podgłośnić ten mikrofon, bo słabo to słychać. Mega. Jak najbardziej się da, bo to... O! Halo? Halo? Test dźwięku. Czekaj, pójdzie. Weźmy na razie na lewo, sprawdźmy. A teraz? Halo? Nie. Poczekaj, musimy to mega głośno. Tak samo jak inni mają mega głośno, bo to jest na razie za cicho. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Chyba 500.